Ja jutro mam plan taki, żeby być na basenie. Jeszcze się nie ruszamy z hotelu, na pewno się ruszymy. Będziemy chcieli jechać do sanktuarium em, słoni, ale to jeszcze, no to będziemy długo, długo, długo. Więc y, na razie opalenizna, beaching, pooling i tyle. <laughs> Dobranoc, zobaczcie, jak skóra fajnie wygląda, jak jest dobrze zadbana. Słuchajcie, mam do Was temat. Mm, a tam w tle moja babcia dramy słucha. <laughs> Moja babcia na bieżąco ze wszystkimi dramami w showbiznesie. Ale mam do Was temat, bo od jakichś dwóch, trzech lat mm, dostaję bardzo dużo propozycji od różnych wydawnictw. E, I dzisiaj nawet też dostałam kolejną, e, więc już chyba, nie wiem, wszystkie wydawnictwa w Polsce do mnie napisały, że powinnam wydać książkę. I ja się bardzo przed tym broniłam, bo nie chciałam być taką kolejną celebrytką, która pisze książkę o niczym, po prostu o swoich sukcesach, nie wiem. Wiecie, żeby tak, nie chciałam pisać głupiej książki, o. Ale tak dostaję coraz więcej takich wiadomości od was, żebym opowiedziała albo na O P C O S, o zajściu w ciąży, o tym, co przeży-, przeżyłam. I tak się zastanawiam, czy jest sens, abym napisała książkę. I jeżeli tak, to o jak, w jakim temacie, o jakim temacie byście chcieli przeczytać? My nadal w hotelu, randka z babcią. Babcia właśnie odkrywa frangipani, piękny zapach, mój ulubiony. I nigdzie się nie ruszamy. E, w niedzielę dopiero wychodzimy na słonie, do sanktuarium słoni, a tak to naprawdę w tym hotelu jest tyle rzeczy do odkrycia. Dzisiaj byliśmy w zupełnie nowej restauracji i cały czas coś do odkrycia. Znalazłam w ogóle maczę na terenie. Ja maczę bym nie znalazła. I była dobra, pyszna.